Cześć, tutaj Maria i w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak usunąć nauczyciela po stronie webowej, jak i po stronie aplikacji mobilnej. Aby usunąć nauczyciela po stronie strony internetowej, potrzebujemy wejść w zakładkę Ustawienia, Nauczyciele i po prawej stronie kliknąć na trzy kropeczki i niebieski kosz Usuń. Aby usunąć nauczyciela po stronie aplikacji, potrzebujemy wejść w zakładkę Ustawienia, Nauczyciele i tak samo jak po stronie strony internetowej, po prawej stronie mamy przycisk trzech kropeczek i klikamy czerwony napis Usuń. Pokaże nam się też informacja, że nauczyciel został usunięty. Usunięcie nauczyciela z aplikacji spowoduje utratę całkowitego dostępu do aplikacji. Należy pamiętać, że nie możemy przywrócić usuniętego nauczyciela, tylko możemy go dodać na nowo do aplikacji. Jeśli chodzi o usunięcie nauczyciela i wpływ tego działania na dzienniki, to przed usunięciem należy sprawdzić, czy wszystkie wpisy danego nauczyciela zostały umieszczone w e-dzienniku oraz by specjalista usunąć dopiero po archiwizacji danego dziennika. Jeżeli będziecie potrzebowali pomocy z którymś z tych działań, zachęcamy do kontaktu z nami.